I prawie że na koniec mojego wyjazdu trafiam prawie zupełnym przypadkiem na Calico Ghost Town. To jest miasteczko, opuszczone miasteczko Calico Ghost Town, czyli miasto duchów. No, generalnie jego historia jest związana z tym, że było tu wydobycie srebra, potem to srebro się wyczerpało, ludzie się wynieśli, no i zostało puste miasteczko. Kawał historii Ameryki, która przecież nie jest aż tak strasznie długa, a jednak coś ciekawego można zobaczyć historycznego też. Tu naprawdę można się poczuć jak w westernie w XIX wieku, spokojnie. Wszystko bardzo ładnie zachowane. Amerykanie wszystko muszą mieć naj, więc Calico oczywiście było największym miasteczkiem wydobycia srebra w Kalifornii w latach 1881-1896. Krótko, 15 lat.